Witam Państwa serdecznie, nazywam się Zbigniew Jarząbek. Przyjechałem do Was z Wrocławia. Stamtąd też startuję, kandyduję do Senatu. Także nie przyjechałem tutaj robić sobie kampanii, przyjechałem, żeby Wam co nieco powiedzieć. Moje życie tak się ułożyło, że wiele podróżowałem, chociaż tego nie chciałem. Mieszkałem w wielu krajach. Proszę Państwa, mieszkałem też obok muzułmanów. I mam pewne spostrzeżenia, z którymi chętnie bym się z wami podzielił, byłaby to bardzo długa rozmowa. Proszę Państwa, kiedy dwa tygodnie temu zaczynaliśmy zbiórkę podpisów pod petycją Stop Islamizacji, to przez granicę przechodziły zaledwie tysiące ludzi, przez granicę Unii Europejskiej. Dzisiaj w samych Niemczech mówi się, że będą to już miliony. To wszystko trzeba po, pomnożyć przez współczynnik siedem albo dwanaście, bo oni mają prawo do ściągnięcia swoich dzieci, rodziców i rodzeństwa. Proszę Państwa, za kilka lat będzie tu prawdopodobnie kilkanaście albo kilkadziesiąt milionów ludzi obcych. Proszę Państwa, pokazuje nam się kobiety i dzieci. Pokazuje się dziecko wyłowione gdzieś tam w morzu, które fotografowie przewracają na różne strony, żeby uzyskać lepszy efekt. Proszę Państwa, osiemdziesiąt procent tych, którzy przekraczają granicę z Unią, to mężczyźni w wieku poborowym. O dziwo, jak tu kolega wspomniał, przeważnie bez paszportów, dowodów tożsamości, a te, które mają, są świecące i świeżutkie. Proszę Państwa, państwo islamskie chwali się, że ma tu już swoich ludzi. Czy oni teraz będą działać, to odpowiem wam nie. Na pewno nie. To nie jest na nich czas. Dlatego, że Europa się obudziła i potrafiłaby zareagować. Ale za jakiś czas o nich usłyszymy. Proszę Państwa, niedawno czytałem raport Najwyższej Izby Kontroli dotyczący repatriantów. Wyobraźcie sobie Państwo, że ci ludzie, którzy z terenów wschodniej Polski w czasie wojny zostali nocą w wagonach bydlęcych wywiezieni do Kazachstanu i w inne części Rosji, dziś po kilkanaście lat czekają na rozpatrzenie wniosków o repatriację. Proszę Państwa, to jest nasze dwadzieścia pięć lat rządów tych, którzy prowadzą taką politykę względem naszych rodaków, którzy tam zostali. Część z nich już wymarła.
I proszę Państwa, nikogo nie usprawiedliwia to, że rządził tylko dwa lata i nie mógł tego zrobić. To można było zrobić w kilka tygodni, tylko gdyby ktoś chciał. Proszę Państwa, mówi się o nas, że jesteśmy niegościnni, ksenofobami, że jesteśmy faszystami. Proszę Państwa, każdy z nas ma prawo zaprosić kogo chce. To jest nasz przywilej, nasza wolność. Proszę Państwa, to, co dzisiaj się nam funduje, to jest na nasz koszt i na przymus wprowadzenie do kraju dziesiątek tysięcy ludzi. Tu już nie ma mowy o tysiącach. Te kontyngenty będą coraz większe. Proszę Państwa, solidarność przymusowa to totalitaryzm. Solidarność przymusowa to faszyzm i komunizm. Chcę coś Państwu powiedzieć. Mamy kraj, który jest w dziesiątce najbardziej rozbrojonych krajów świata. W ostatniej dziesiątce. Proszę Państwa, nasza armia zmieściłaby się na stadionie sportowym, bo jest to około sto tysięcy, ale trzydzieści tysięcy szeregowców. Reszta to generałowie i oficerowie. Proszę Państwa, kilka rakiet i nie ma naszej armii. Drodzy zebrani, tego kraju nie obroni nasza armia. Ten kraj możemy obronić my, wy młodzi. Być może ten czas w tej chwili przyszedł. Będziecie musieli bronić tego kraju. Jeszcze kilka lat temu ludzie śmiali się i bawili się na Ukrainie, dzisiaj mają wojnę. To, co dzisiaj się dzieje w Europie, obudziło nas. Dobrze, że nie jest za późno. Proszę Państwa, to, co się nam mówi, że jesteśmy bezpieczni, że mamy sojusze. Ukraina miała sojusze, miała zapewnienia mocarstw. I co dzisiaj? Czy nasze sojusze nie będą wyglądały tak jak w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku? Proszę Państwa, studenci europeistyki, urzędnicy z tego urzędu i panowie w różowych leginsach nie obronią was. Dziś z tego rynku, z tego rynku w tym małym miasteczku rzucam inicjatywę. Proszę Państwa, twórzmy taką armię, jak ma Szwajcaria. Hitler, kiedy miał zaatakować Szwajcarię, a miał takie plany, tam były duże pieniądze. Nie zrobił tego, bo jego generałowie powiedzieli mu, że czeka go długotrwała, zacięta walka partyzancka. Taką armię samoobronę powinniśmy tworzyć w tym kraju. Domagajmy się, żeby młodzi mieli prawo do szkolenia się, żeby młodzi mieli prawo, tak jak Szwajcarzy, trzymać broń w domu i w razie czego bronić swoich dzieci i matek.
Proszę Państwa, chcę już do Senatu po trzydziestu pięciu latach działalności społecznej, chcę tam iść, żeby o tym głośno mówić. Mam mnóstwo zajęć. Ale jeżeli mnie poprą, to będę tam o tym głośno krzyczał. Dziękuję Państwu serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Bardzo, bardzo się cieszę, że mnie tu zaprosiliście i że tak licznie przybyliście. Dziękuję bardzo.